Cześć, witam Was w kolejnym, pierwszym odcinku w nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. I zaczynając od życzeń, w których to życzę Wam wszystkiego co najlepsze, samych sukcesów zawodowych, jak i tych rodzinnych, a przede wszystkim dużo zdrówka do siego roku i oby ten obecny, zaczynający się rok był o niebo lepszy od mijającego, od poprzedniego, przepraszam, od poprzedniego. Eee, przyszedłem z miotłą, tak jak widzicie tutaj. Mówię o świeże panele, bo piękne słoneczko zaczęło, e, zaczęło e, wschodzić. Inaczej, wschód rozpoczął się pięknym e, słoneczkiem. E, a co do śniegu, zobaczcie, tutaj jest e, podmurówka dwadzieścia pięć centymetrów, która jest całkowicie zasypana. Przez kilka dni no ładnie ciągnęło śniegiem, naprawdę bardzo ładnie, bardzo ładnie. Mamy tutaj kołderkę, o, nawet bym powiedział, że miejscami w zaspach to jest trzydzieści centymetrów. Pola praktycznie są calutkie przykryte. Nawet i orka e, też jest pokryta calutka śniegiem. Tam jest o tyle lepiej, że ostra skiba to też e, robiła swoisty e, wachlarz, który no, zatrzymywał większą ilość śniegu. <laughs> No i tu chyba postawię kropkę. Powiem tylko o tyle. No troszkę tej wody będzie z, z tego śniegu. Nie powiem, że nie. I mam nadzieję, że nie jeden złapie aluzję. Dobra, śniegu nawaliło. Pewnie, że nawaliło. Może, może w końcu gdzieś ta... O jak, jak ładnie, pięknie. <clears throat> Może w końcu gdzieś ta pogoda się w jakiś sposób ustabilizuje. A mam na myśli ustabilizuje to, że jak jest zima, to jest zima, jak jest wiosna, to jest wiosna, a jak jest lato, to jest lato, a jak jest jesień, to jest jesień. Oczywiście trochę tam e, żartobliwie do tego podchodzę, ale no myślę, że w końcu, w końcu gdzieś tutaj no coś tam podprodukuję, na pewno. E, w końcu, w końcu gdzieś tam ta pogoda powinna być bardziej sprzyjająca dla nas, aczkolwiek e, tak sobie, wiecie, troszkę przeglądałem, zastanawiałem się nad tym. <clears throat> Dużo osób mówiło, że my, że u nas ogólnie Żuławy, tu nasze tereny, bardzo dostaliśmy dużo wody w ubiegłym roku. Ja sobie to podsumuję, za chwileczkę powiem wam, e, jaki mam plan, co by zrobić w tym roku od początku. Póki, no szczerze wam powiem, no co można, co można robić na dworze. E, znaczy, roboty wiadomo, że jest, nie trzeba sobie jej wymyślać. E, trochę by się poszło do lasu, aczkolwiek no, wszystko jest na pelet u mnie i u rodziców, yy, ogrzewanie, więc yy, za bardzo nie ma co, ale poobcinać nad polami zawsze się miejsce na to znajdzie i czas. Tym bardziej, że taka pogoda, no mroźno jest, ma być jeszcze bardziej mroźno przez przyszły tydzień. U nas jest jakieś zapowiadane nawet piętnaście stopni. U nas, powtarzam, u nas. Ja wiem, że wschód Polski to jest, to jest taka nasza y, mała polska Syberia. Tam, tam rządzą się temperatury, opady swoimi prawami. Yy, dobra, bo troszkę znowu odbiegłem. Yy, jak Polska długa i szeroka, ten rozkład opadów jest przenajróżniejszy. Jedni, tak jak pisali w komentarzach, gdy pokazywałem co chwilę, że jest, <clears throat> że jest u nas du- bardzo dużo wody, że nie idzie w pola wjechać, tak inni pisali, że susza, susza, susza i jeszcze raz susza. No u nas, u nas naprawdę w tym w, w ubiegłym roku, kurczę, jeszcze żyję w dwa tysiące dwudziestym piątym, było tej, tej wody naprawdę. Dobra, pomijając teraz to, słuchajcie, taki plan od nowego roku, żeby zrobić bezpo, bezpośrednio tutaj w filmach, muszę tylko po prostu przygotować sobie, a to nie jest łatwe, bo tak jak mówiłem, mamy trzy gospodarstwa, rodzice prowadzą swoje, brat swoje i ja swoje. Robimy to wszystko razem, ale wiadomo, wydatki są podzielone na trzech. Muszę to wszystko pozbierać do, do kupy i każdą roślinę opisać. Jak w tym, jak w ubiegłym roku yy, miały się do tego dochody, koszta przede wszystkim. Yy, tutaj trzeba, wiecie, policzyć polisy wszystkie, złapać do kupy, paliwo wszystkie do kupy, żeby to przeliczyć jednostkowo na hektar. Chociaż to, to jest też takie, ja uważam, że to nie jest do końca yy, tak, jak powinno być, bo na przykład yy, ja w chlew, w, w dochód z, z trzody liczę troszeczkę inaczej, bo <clears throat> zboże wyprodukowane, które, które sieję u siebie i przekazuję na trzodę, liczę po kosztach produkcji, czyli wiadomo, że ta cena za te zboże będzie dużo, dużo niższa zawsze niż, yy, niż tak jakbym miał kupić to zboże. <clears throat> No i ja, ja po prostu podchodzę do tego w ten sposób, że yy, jeżeli bym liczył to po cenie aktualnej, jaka jest na rynku, no to tu już mamy dochód w, wliczony w, w koszt, w koszt czy to pszenicy, pszenżyta, czy jęczmienia, <clears throat> czy też grochu, czy kukurydzy. I ten dochód jakby się troszkę zabierał nam yy, rzeczywisty dochód z trzody. Ale o tym może troszeczkę później, bo yy, zaczniemy, zacznę najpierw od poprzednich yy, upraw, od tych może bardziej dochodowych, od tych mniej dochodowych.
Uwzględnię oczywiście to, co otrzymaliśmy, jaki procent żeśmy otrzymali z, z odszkodowań, bo to swoiste też jest tak, jakbyśmy no, skosili to, mieli w magazynie, bo to też są pieniądze, które są wypłacone w ilości przeliczeniowej na, na tony z hektara, bo tak też są ubezpieczenia e, konstruowane. Ale to tak jak mówię, wszystko, wszystko postaram się Wam objaśnić to, jak to było właśnie w ubiegłym roku, jak to wyglądało. Yy, chciałbym to zrobić, bo naprawdę ubiegły rok był bardzo specyficzny pod każdym względem. Yy, stąd też taki pomysł na samym początku. Mamy póki co czas do, do końca lutego, żeby się tym, żeby się tym troszeczkę zająć, więc, więc i myślę, że yy, fajnie to może wyjść. Wejdę zaraz sobie na kubełek, zobaczę, jak tam się yy, rzepak zachowuje. Mamy bardzo ładnie przymrożono i przymrożone. Tak jak mówię, teraz mają być wysokie, yy, niskie temp-, inaczej, niskie temperatury. O, może tak, chciałem powiedzieć wysokie mrozy, ale nie, niskie temperatury i yy, można właśnie przewietrzyć ten rzepak, żeby, żeby z nim później nie było problemów. Yy, póki co nie sprzedajemy, nie wiem w sumie na co czekamy. Zresztą teraz i tak za bardzo yy, no nie ma nawet jak tutaj podjechać. Także na spokojnie, najpierw wejdę do silosa, zobaczę jak ten rzepak, a później może uruchomimy. Może uruchomimy? Dobra, działczy wszystko. Dmuchawe, niech troszkę tam dmucha w ten rzepak. Rozpaliłem sobie tutaj na dole, wymieniłem rurę. O, ciepło ładnie daje. Rękawiczki powieszę, to trochę, trochę mi podeschną, bo przynosiłem drzewa i oczywiście musiałem się wyrżnąć na śniegu. <clears throat> Wymieniłem rurkę, także wsadziłem też, bo nie ma, wiecie, regulowanego luftu, więc wsadziłem kawałek szamotu, żeby tak nie wyciągało zbyt mocno, bo na początku jak mieliśmy, miałem drzwiczki dolne otwarte, no to aż płomień tu szedł w komin, więc to szkoda było tylko grzania, ale wiecie, już będzie, już będzie cieplej, nie ma, nie ma co myśleć o, o zamarznięciu, to jest jedna rzecz. No dwa, ma być taki długi odcinek z mrozami, aż praktycznie do dwunastego stycznia. Dzisiaj mamy w ogóle, który? Piąty bodajże, tak, piąty stycznia. E, więc jeszcze, jeszcze siedem dni z takimi intensywnymi mrozami.
Więc trzeba po prostu przepalać. Zawsze jakieś, jakieś ciepło tu się utrzyma. Tu też taką, można powiedzieć, koc powiesiłem, tak, koc, koc powiesiłem, żeby też nie wiało, bo najgorzej, najgorzej jak tymi, yy, tymi wiatrami tam gdzieś gwizda zbyt mocno, no to yy, tutaj robi się chłodno. I teraz pytanko do Was od razu. Czy ktoś posiada właśnie sterownik marki Fancomp yy, Aurę? Wymieniłem czujnik temperatury, no i nadal pokazuje półtora stopnia. No nie wiem, nie mogę, nie mogę do tego dojść. Zastanawiałem się, choć, choć to logiki w tym w ogóle nie ma, bo zobaczcie, tu cały, cały czujnik jest, jest praktycznie w tej górnej części, czy tam jednej części obudowy, a tu mam po prostu nową obudowę, której nie zakładałem, no bo stara, ze starą jakby nic nie jest złego, nic się nie działo, a cały, cały pic jest, że tak powiem, w tym polega, na tym, o, może tak to nazwę. I teraz nie wiem, czy, no raczej, raczej to nie ma nic wspólnego, ale jeszcze spróbuję założyć ten, tą obudowę od nowego czujnika i, i sprawdzić, czy cokolwiek się zmieni. Nie wiem, skąd się to wzięło i pojawiło, taka, taka temperatura, no bo no nie ma możliwości, żeby było minus dwa, a, a nawet tam pokazuje, że jest minus nieraz piętnaście, trzydzieści, więc nie ma możliwości. Po pierwsze jest tam woda, dwa świnie to były jak chyba sople y, lodu zamarznięte, y, <clears throat> albo figury kamienne, kamienno-lodowe zostały, więc y, raczej, raczej nie ma możliwości, żeby tam taka była y, temperatura. Poza tym ona strasznie skacze. Zobaczcie, tu już jest no, dwa, było przed chwilą jeden dziewięć. Yy, zaraz zobaczymy, czy coś się zmieni za chwilę. Strasznie, strasznie faluje ta, ta temperatura. Kabel jest ok z kablem wszystko, więc y, tutaj jakby kabel yy, przekreślam, że coś jest z nim nie tak. O, dwa dwa przez chwilę, no nie ma możliwości, żeby się tak szybko temperatura zmieniała. I nie wiem, czy po prostu gdzieś coś w sterowniku, może coś się tam wy, wy, wydarzyło. Czy ktoś z Was ewentualnie posiada taki sterownik i wie, co tu może się wydarzyć. O, już też gdzieś ciągnie. Słyszycie, jak huczy. Nawet za bardzo. Musiałbym jeszcze może coś tam wsadzić, jeszcze kawałek jakiegoś szamota. Wtedy, wtedy aż tak bardzo by, yy, by nie ciągnęło. No i dzisiaj kończąc odcinek, yy, no sporo czasu poświęciłem na to, żeby to wszystko, wiecie, pospisywać, posklejać do kupy.
E, Mam już zrobione e, podsumowanie na pszenicy, mam zrobione podsumowanie na rzepaku, e, kukurydza, przede mną jeszcze groch, jęczmień i pszenżyto, aczkolwiek tutaj, no niemniej jednak trzeba to podsumować, tak żeby to miało ręce i nogi, e, zgodnie, e, zgodnie z tym, co było robione, jak było robione. Mam nadzieję, że to już wszystko mi się pospina. No i od dzisiaj zaczynamy z nowym, znaczy dziś albo jutro wrzucam pierwszy post na temat, na temat tych wszystkich moich podsumowań, zaczynając od kukurydzy, bo też ta była ostatnia zebrana. I to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.